Po blisko dekadzie dominacji Bayernu Monachium w Bundeslidze Bayer Leverkusen jest bardzo bliski zdobycia tytułu mistrza Niemiec. osiem punktów przewagi to zapewne wystarczająca przewaga, by drużyna Xabiego Alonso niebawem mogła przypieczętować mistrzostwo Niemiec. Jednak dlaczego tak się stało i co się dzieje z wielkim Bayernem Monachium? Zapraszam na swoją analizę. Jednak przed tym proszę Was o hat-tri- kanałowego hat-tricka, czyli łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. A więc zaczynamy. No i tak jak powiedziałem na wstępie, Bayer Leverkusen z ośmioma punktami przewagi przewodzi tabeli piłkarskiej niemieckiej Bundesligi, jednak proces psucia Bayernu Monachium, który obserwujemy dzisiaj i te trzy przegrane mecze z rzędu, to wbrew pozorom nie zaczęło się miesiąc temu, dwa miesiące temu czy pół roku temu. Według mnie ten proces zaczął się dużo wcześniej, a zaczęło się to według mnie od sprzedaży Roberta Lewandowskiego do F C Barcelony. Dlaczego? Dlatego, że Robert Lewandowski przez lata był królem strzelców Bundesligi. Cała gra Bayernu, cała ta machina tego klubu była tak naprawdę stworzona tak, że to właśnie kapitan naszej reprezentacji był tym frontmanem, wykańczał wszystkie akcje i właściwie wszystkie schematy każdych kolejnych trenerów, czy to Guardioli, czy Flicka, tak naprawdę można powiedzieć, znał na pamięć, znali też piłkarze, którzy mu asystowali, czy na początku byli to mm, para Robben Ribéry, potem Thomas Müller, Kingsley Coman, Serge Gnabry, no naprawdę tych ludzi, którzy dawali serwis lewemu przez te wszystkie lata było naprawdę bardzo wielu i niektórzy, no wiadomo, jak to w, w życiu, no jedni grali lepiej, drudzy gorzej, i ale Lewandowski mimo wszystko też hurtowo zdobywał te armatki w nagrodę za koronę Króla Strzelców. Jednak kiedy w klubie pojawił się Julian Nagelsmann, to już było widać, że Lewy w Bayernie nie czuje się najlepiej. Też były już takie oznaki, że najchętniej zmieniłby otoczenie i do, w grze były takie kluby, jak mówiło się o Paris Saint-Germain, mówiło się też o Serie A, gdzie tacy starsi napastnicy, na przykład jak Olivier Giroud do wieku trzydziestu siedmiu lat święcą triumfy, jednak padło na mm, słoneczną i gorącą Barcelonę, gdzie Robert już w pierwszym sezonie mm, zdobył trofeo Pichichi, gdzie zdobył też Superpuchar Hiszpanii i Mistrzostwo Hiszpanii. No już ten sezon w wykonaniu Lewego i całej Barcelony nie jest już tak dobry jak poprzedni, ale to odcinek jednak o Bayernie Monachium, a nie o Barcelonie. Drugim aspektem, który zaczął psuć ten klub, to to, że po przybyciu Juliana Nagelsmanna, wbrew pozorom ta gra bez napastnika od początku nie wyglądała jakoś tragicznie źle, a kiedy była potrzeba, wchodził Kameruńczyk Eric Maxim Choupo-Moting, który czasem ratował tą drużynę z opresji, jednak według Juliana Nagelsmanna ta gra bez napastnika nie wyglądała najgorzej. Kiedy mieliśmy fenomenalny dwumecz Bayernu Monachium z Paris Saint-Germain, to nagle szefom Bayernu, czyli Hasanowi Salihamidziciowi, Oliverowi Kahnowi i Uliemu Hoeneßowi, który wiadomo, że wszystkim w Bayernie steruje z tylnego siedzenia, uznano, że Julian Nagelsmann grozi po prostu niespełnieniem celu i że Bayern Monachium nie zdobędzie żadnego trofeum. I to jest tak naprawdę śmieszne, bo na tamten czas byli w półfinale Pucharu Niemiec. Strata do Borussii Dortmund nie była y, zbyt du- duża i by przeszli kolejną rundę Ligi Mistrzów, więc y, zwolnienie Juliana Nagelsmanna jeszcze w ten sposób, że trener dowiaduje się o tym, będąc na nartach z tweetów y, Fabrizio Romano, to naprawdę wydało, naprawdę wydawało się jak na tak dobrze profes- i profesjonalnie prowadzony klub naprawdę wielkim kuriozum. I też jeszcze, wiadomo, ten y, związek Nagelsmanna z Bayernem nie był idealny, to też y, jest prawdą, ale właśnie kiedy drużyna zaczynała łapać wszelkie te schematy mm, Nagelsmanna, to akurat ci zarządzający postanowili go zwolnić. Wiadomo, Bayern to jest jedno wielkie F C Hollywood, tam chodziło też o związek Nagelsmanna mm, z dziennikarką chyba, z tego co pamiętam, Sportbilda, jeżeli się mylę, to poprawcie mnie proszę w komentarzu. I ona rzekomo miała wynosić informacje z szatni i to nie najlepiej wpływało na drużynę, ale to, ta historia jest szerzej opisana, więc możecie sobie o niej sporo przeczytać w internecie. No i włodarze, poszukując trenera, postawili na Thomasa Tuchela, tego Tuchela, który, którego bardzo chciał mieć u siebie Uli Hoeneß, który prowadził gwiazdozbiór w Paris Saint-Germain, z którym dotarł do finału, z tym Thomasem Tuchelem, który z Chelsea wygrał Ligę Mistrzów, choć y, chyba Bayern po prostu zatrudniając Tuchela nie pomyślał o dwóch rzeczach. Po pierwsze, że Tuchel jest, y, ma może i super warsztat trenerski, ale jest y, bardzo toksycznym człowiekiem i wcześniej czy później skłóca się z całymi drużynami. To po prostu według mnie nie jest trener na wielkie projekty, tylko na projekty średnie bądź aspirujące, bo kiedy w szatni ma po prostu ludzi o ego wyższym sobie, to po prostu się z nimi konfliktuje, tak jakby chociażby teraz z Josuą Kimmichem. No a po drugie, no też te mistrzostwo, które mm, zdobyli w tamtym sezonie, to zostało zdobyte tak naprawdę przez wielki fart i szczęście, bo gdyby Borussia Dortmund, jak to ma w zwyczaju, nie wywróciła się gdzieś pod metą, to ten sezon y, skończyłby się wielką katastrofą. Zresztą już pierwszy sezon pod wodzą Tuchela nie zaczął się jakoś dużo lepiej, bo zaczęło się od porażki z R B Lipsk trzy zero w Superpucharze Niemiec i już wtedy Artur Wichniarek, czyli ekspert Viaplay, mm, nawoływał do tego, by Tuchela po prostu się y, pozbyć. No i jeszcze jest, jest jeszcze jeden aspekt y, negatywny pracy Thomasa Tuchela. Są to kontuzje, nagminne kontuzje, czy to w P S G, czy to w Chelsea, czy teraz w Bayernie. Nie wiem, czy kiedy Tuchel przychodzi do klubów, to działy fizjoterapeutyczne przestają działać, czy po prostu robią na treningach jakieś takie ćwiczenia, gdzie piłkarze po prostu, no kolokwialnie mówiąc, zaczynają się po prostu psuć. No i teraz przejdźmy do sytuacji obecnej Bayernu Monachium, gdzie, tak jak mówię, właściwie jest konflikt na konflikcie, czyli chociażby właśnie wspomniany już wcześniej Joshua Kimmich, piłkarze kompletnie będą, będący pod formą, czyli Harry Kane, który od początku, kiedy przyszedł, szedł od meczu do meczu, mm, właściwie po pobicie rekordu Roberta Lewandowskiego, a w ostatnich meczach to tak naprawdę ledwo wbił do pustej bramki w meczu z Bochum i tak przegranym dwa do trzech. Jamal Musiala to piłkarz, któremu częściej można powiedzieć, że dobre mecze mu się zdarzają niż są normą, a to jest naprawdę wielki talent. Thomas Müller, którego na początku Tuchel próbuje odstawić, a potem kiedy trzeba ratować skórę, to gdzieś tam na tej tożsamości, na tym genie Mia San Mia, który do końca nie wiadomo czym tak naprawdę jest, to próbuje ratować tym zespół, jednak to się gdzieś tam na koniec dnia nie udaje.
No i teraz, jaka będzie przyszłość Thomasa Tuchela? No mi się wydaje, że dobrych trenerów na rynku jest całkiem dużo, bo można się uśmiechnąć do Hansiego Flicka, nie ma już jego największego wroga, czyli Hasana Salihamidzicia, który bardzo mu zaszedł za skórę, nie chcąc robić transferów, tak naprawdę nie wykonując żadnej z próśb trenera. Można się zgłosić do Jose Mourinho, który uczy się intensywnie języka niemieckiego i samodzielnie wyraża chęć do poprowadzenia Bayernu. Można się zgłosić do Zinedina Zidana, który od paru lat zostaje bez pracy i na pewno taki projekt jak Bayern, gdzie w normalnych okolicznościach wciąg- Bundesligę wciągniesz nosem, jest na pewno kuszące, bo to jest możliwość wsadzenia kolejnych pucharów do gabloty. Jednak tu sytuacja jest skomplikowana, dlatego że do końca sezonu Bundesligi zostało dwanaście kolejek, a tak naprawdę żaden poważny trener nie wejdzie do projektu, żeby być strażakiem w Bayernie Monachium, skończyć sezon i potem zastanawiać się, będę pracował czy nie będę. Jednak ci trenerzy, których wymieniłem, to są zbyt duże instytucje i Bayern jest zbyt wielką instytucją, by do czegoś takiego się posunąć. Nie wiem, może mm, gdyby się nie dogadali piłkarze z Tuchelem, bo jednak wydaje mi się, że najlepszą opcją, mając jeszcze rewanż na Allianz i te, ten sezon do dokończenia w Bundeslidze, po prostu piłkarze powinni mm, nie tyle dzięki Thomasowi Tuchelowi zacząć grać lepiej, co wbrew Tom- Thomasowi Tuchelowi zacząć grać lepiej i spróbować jeszcze powalczyć, utrzymać go do końca sezonu, a potem mm, po prostu rozpocząć nowe uznanie, być może z Xabi Alonso, który jest wymarzonym kandydatem szef bossów Bayernu Monachium, a tak jak mówię, no mi się wydaje, że najlepiej by było, żeby piłkarze po prostu zacisnęli zęby i ten sezon skończyli z Thomasem Tuchelem i ładniej bądź brzydziej zakończyli ten rozdział. A jak to się skończy? Na pewno Bayern będziemy z, z wielką ciekawością obserwować, dlatego że to jest temat gorący, komentowany przez wszystkich na całym świecie, piszących, mówiących, dziennikarzy sportowych i tak dalej, i tak dalej. A ja na koniec proszę jeszcze raz o piłkarskiego hat-tricka, czyli łapka w górę, komentarz, subskrypcja i widzimy się w następnych odcinkach. Na razie.